Witam. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać edycję kolekcjonerską gry World of Tanks, która była wydana tylko w Rosji. Jest to wydanie sowieckie, jak widać, jest jeszcze wydanie niemieckie, którego jak na razie jeszcze nie mam, ale postaram się załatwić. Edycja przychodzi w takim całkiem sporym boksie. Rosjanie wreszcie się postarali o jakieś porządne pudełko z twardej tektury. I tak, tutaj jest jakaś naklejka. Nie wiem, co tu dokładnie jest napisane. Może ktoś zna rosyjski lepiej. Tankę to wiem, no. Czołg. Dalej. Podkładka na podmysz. No, gdyby była większa, to jeszcze by był jakiś z niej użytek, a tak to no, jest trochę za mała, żeby, żeby na niej coś robić. I tak dalej jest książka tysiąc czterysta osiemnasty dzień jakiejś wojny z autografem jednego z pisarzy, bodajże tego. Książka oczywiście, jak to książka w tak, na takim papierze jest typowo książkowym, szorstki. Napis, jak widać, rosyjskie. Są statystyki niektórych czołgów. No a gdzieniegdzie są, jest taki gdzieś lepszy papier do zdjęć, jak widzę. Książka jest dość gruba i liczy sobie czterysta trzynaście stron. I tak. Dalej jest pudełko z elementami różnymi. W środku, jak go otworzyłem po raz pierwszy, to znajdowała się czekolada, którą od razu moja siostra wpierdzieliła. No i nie mogę się nią teraz pochwalić. No. I tak, może zacznijmy od tego. Takie małe pudełeczko. No, a w środku taka przypinka z logo gry. No nie jest ona zbyt duża, no ale fajny gadżet. W całkiem fajnym pudełku.
Dalej jest płyta z grą oraz z materiałami promocyjnymi. Jest płyta z grą, nie będę wyciągał. Kiepski trochę pomysł na wkładanie płyt, no ale obleci. Kolejnym elementem jest instrukcja. Dość gruby papier, trzeba przyznać. Instrukcja po rosyjsku, kolorowa. Dość gruba, siedemdziesiąt dziewięć stron. I ostatnim elementem jest plakacik. I zarazem takie drzewko czołgów i samolotów chyba, bo widzę, bo tu Su jest. I plakat. W tej edycji jeszcze ojej, powinna znajdować się tutaj karta, ale ja kupiłem już edycję bez klucza i bez tej karty. Nie szkoda, tej karty nie dał, nawet nie myślałem, czy, gdzie, na czym to jest ten klucz. No ale trudno. I tak tyle co dałem za to, sześćset rubli, to niecałe sześćdziesiąt złotych. Myślę, że warto jednak było. No i chyba byłoby to na tyle w tej edycji. Subskrybujcie, komentujcie, zapraszam na kolejny filmik. Cześć!